Totus Tuus. Matko Boża zawierzenia, Ojciec Święty, papież Polak, ten, który modlił się po polsku, a teraz jest świętym dla świata, krótkim zawołaniem Totus Tuus powiedział Ci wszystko. Matko mojej wiary, Matko mojej nadziei i miłości, nie umiem Ci słowami wypowiedzieć mojego pragnienia, a pragnę Ci zawierzyć siebie, moje myśli, moją pracę, wszystkich, których kocham i wszystko, co jest moje. Niech wszystko będzie Twoje i ja chcę być totus tuus. Wiem, że to jest ufność aż do krwi, ale ufam i kocham. Ciężko jest mi, Matko. Zawodny jest człowiek. Zdaje mi się, że całe piekło rozwarło się przeciwko tym, którzy są Chrystusowi i przeciwko mnie. Matko, okaż, że jesteś matką. Zdepcz głowę węża, moc szatana i niech już przyjdzie królestwo Twego Syna. Matko, wierzę Ci, ufam Tobie i kocham Cię, o dobrotliwa, o miłosierna, o słodka Panno Maryjo. Amen. Litania do Królowej Świata. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Boże Ojcze, Odnowicielu wszystkiego, co żyje, zmiłuj się nad nami. Boże Synu, Zbawicielu każdego człowieka, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu, Odnowicielu rodzaju ludzkiego, zmiłuj się nad nami.
Maryjo, nowa Ewo czasów mesjańskich, módl się za nami. Maryjo, córko Syjonu, dziedziczko pokoleń Izraela, módl się za nami. Maryjo, jedyne dziecko Joachima i Anny, módl się za nami. Maryjo, Panno Jerozolimska, módl się za nami. Maryjo, wybrana pośród kobiet żydowskich, módl się za nami. Maryjo, oblubienico cieśli Józefa, módl się za nami. Maryjo, służebnico Nazareńska, módl się za nami. Maryjo, Matko Betlejemska, módl się za nami. Maryjo, uciekinierko egipska, módl się za nami. Maryjo Galilejska z Kany i Kafarnaum, módl się za nami. Maryjo Judejska z Wieczernika i Golgoty, módl się za nami. Maryjo Niebiańska w Apokalipsie, módl się za nami. Maryjo, wierna małżonko swego męża, módl się za nami. Maryjo, pielgrzymująca do domu Ojca, módl się za nami. Maryjo, zasłuchana w Bożym Słowie, módl się za nami.
Maryjo śpiewająca chwałę Boga, módl się za nami. Maryjo bezdomna w swej ojczyźnie, módl się za nami. Maryjo roztropna na wygnaniu, módl się za nami. Maryjo wychowująca dawcę życia, módl się za nami. Maryjo idąca za Nauczycielem Jezusem, módl się za nami. Maryjo pouczająca uczniów swego Syna, módl się za nami. Maryjo dzielna w swoim wdowieństwie, módl się za nami. Maryjo zatroskana o weselne święto, módl się za nami. Maryjo solidarna z matkami Izraela, módl się za nami. Maryjo błogosławiąca dzieci i rodziców, módl się za nami. Maryjo zadomowiona w psałterzu, módl się za nami. Maryjo przygotowująca ucztę paschalną, módl się za nami. Maryjo pielęgnująca tradycję swego ludu, módl się za nami. Maryjo odróżniająca Hosanna i Alleluja, módl się za nami. Maryjo niespokojna w noc Ogrójca, módl się za nami. Maryjo przerażona biczowaniem króla, módl się za nami. Maryjo spłakana na drodze krzyżowej, módl się za nami. Maryjo ofiarująca miłość na Golgocie, módl się za nami. Maryjo przyjmująca testament Syna, módl się za nami. Maryjo spokojna w szabat wyzwolenia, módl się za nami. Maryjo zadziwiona zmartwychwstaniem, módl się za nami. Maryjo upraszająca dary Ducha Świętego, módl się za nami. Maryjo zasypiająca w pokoju nieba, módl się za nami. Maryjo Gospodyni w domach emigrantów, módl się za nami. Maryjo przewodniczko w życiu i wędrowaniu, módl się za nami. Maryjo towarzyszko w odejściach i powrotach, módl się za nami. Maryjo świadcząca o duchowych narodzinach, módl się za nami. Maryjo pocieszycielko w godzinach zagubienia, módl się za nami. Maryjo orędowniczko w przemianach ku świętości, módl się za nami. Maryjo służebnico w naszych pracach nad sumieniem, módl się za nami. Maryjo strażniczko naszych ślubowań i umów, módl się za nami. Maryjo nauczycielko słuchania i posłuszeństwa, módl się za nami. Maryjo sędzino naszych niewierności, módl się za nami. Maryjo mistrzyni wiary dziecięcej, módl się za nami. Maryjo koronowana w naszych sercach, módl się za nami. Maryjo Matko Mesjasza Jezusa, módl się za nami. Maryjo Matko Kościoła Świętego, módl się za nami. Maryjo Matko Europejczyków, módl się za nami. Maryjo Matko wszystkich Polaków, módl się za nami. Maryjo Matko Prymasa Tysiąclecia, módl się za nami. Maryjo Matko Świętego Jana Pawła II, módl się za nami. Maryjo Matko w wielu sanktuariach, módl się za nami. Maryjo Matko w seminariach i klasztorach, módl się za nami. Maryjo Matko pociechy na cmentarzach, módl się za nami. Maryjo Matko uczczona w kościołach, módl się za nami. Maryjo Matko zadomowiona w rodzinach, módl się za nami. Maryjo Matko moja na zawsze, módl się za nami. Boże Wszechmogący i jedyny, Ty dałeś nam Matkę Twego jedynego Syna za przewodniczkę i królową. Znamy ją z Ewangelii i z polskich pielgrzymek. Chcemy ją ukoronować w sercach ku Twojej chwale i wiernie wypełniać wszystkie ślubowania. Spraw, prosimy za jej wstawiennictwem, byśmy potrafili tu na ziemi żyć zbożnie i szczęśliwie, a odnaleźli się wszyscy w Ojczyźnie Niebieskiej.
Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, przez wszystkie wieki wieków. Amen.